Tim i Fuzz wzięli na warsztat wóz strażacki Dennis z 73 roku. Ruszają na spotkanie niewiadomego, ale jedna rzecz jest im znana – zgnilizna.
Wow. Look at that.
Spójrzcie.
The deeper you dig in this thing, the worse it gets.
Im głębiej, tym gorzej.
How are you getting on with the engine, dude?
Jak tam silnik?
If we're going to get this engine started, we've got to do a few of these preliminary checks.
Przed odpaleniem trzeba sprawdzić parę rzeczy.
Okay. This is the first vehicle I've come across that's got like domestic switchgear in it.
Mój pierwszy pojazd z włącznikami jak w domu.
Separate fuse units now.
Ma oddzielne układy.
Well, I think those are fire service add-ons.
Pewnie dodali je strażacy.
Back in the day, it was kind of make your own end, really.
Wtedy samemu przerabiało się maszyny.
Yeah.
Have I got anything at the coil?
Sprawdzę cewkę.
Yeah, I've got 12 volts at the coil.
12 voltów.
Okay.
Right, is this it? We're going to start it?
Odpalamy?
Hopefully, we'll see.
Oby się udało.
Come on, do us a favour.
Zrób to dla nas.
Do us a massive favour.
Dawaj.
Come on.
Right, have we got a spark down there?
Sprawdź, czy jest iskra i styki.
Have a look at the points, Tim. Okay.
Whoa!
Hey!
We've got a runner.
Działa.
Okay, after 2 hours.
Po 2 godzinach go rozgryzłeś. Dobra robota. Świetna wiadomość. Jeden z niewielu pozytywów, bo cała reszta tego 50-letniego wozu albo nie działa, albo zgniła. Hamulce mają skomplikowane siłowniki próżniowe, które są zapieczone i wymagają remontu. Do tego 6,4 metra nadwozia, które trzeba ręcznie zeszlifować. Chłopcy położą nowy lakier i odnowią wszystkie chromy. Ale najwięcej pracy będzie przy starej drewnianej ramie. Wymaga całkowitego demontażu.
You can actually see now the full extent of the damage here.
Widać skalę uszkodzeń.
I mean, having a look around it, this is a classic part.
To klasyk.
Look at that. You can see where the woodworm have eaten into it here, which has basically made it into a sponge.
Korniki zżarły drewno. Teraz przypomina gąbkę.
But then that means the waters can get in there and actually rot it away, which is precisely what's happened.
Nasiąkło wodą i przegniło. To przypomina bardziej remont domu niż pojazdu. Tu potrzeba stolarza.
Graham.
Graham, witaj.
Mate, how you doing? What you're working on there is not only beautiful, but it's precisely what we need.
Widzę piękny efekt prac. Właśnie tego potrzebujemy.
Any ideas what that is? There's a challenge for you. No. Can you guess what it is first?
Zgadniesz, co to?
That is a wheel arch off of an old Dennis fire engine.
Spójrzmy. To nadkole wozu strażackiego Dennis.
Right. And I'm hoping to rebuild it so that it never rots again.
Chcemy je odbudować, żeby już nie zgniło.
That gives you an idea of the scale of it.
Teraz widać skalę.
So the reason I wanted to come here is because of the kind of wood.
Przyjechałem do ciebie ze względu na rodzaj drewna.
Okay. Timber's called Accoya.
To akoja.
So it is a softwood.
Miękkie.
Right.
It's a New Zealand pine.
Zwykle sosnowe.
Chemical treatment that goes inside it gives it its longevity.
Trwałość daje mu obróbka chemiczna.
How many years?
Na ile lat?
50 years above ground and 25 years below ground, Tim.
50 lat nad ziemią i 25 pod.
Mint.
Nieźle.
That's the actual timber.
Tak to wygląda.
That guarantee you're on about is longer than UPVC.
Ma dłuższą gwarancję niż PCW.
Correct. Let's do a test.
Tak,
Do
Put it in
sprawdźmy je.
what?
waters with some other timbers and see what the movement.
Włóż do wody z innymi gatunkami, to się przekonasz.
Because we all know that wood swells underwater, and if it's swollen, it's taken on water, it's rotting.
W wodzie drewno pęcznieje, przez co gnije.
Correct.
Zgadza się.
Bit of oak. 9.70.
Kawałek dębu 9,72.
That's the Accoya, correct.
A to akoja.
Right, 9.70. Here's the deal, Graham.
Okay.
9,70.
If that grows once it's been in water, it failed, all that lot's for free.
Zróbmy tak, jeśli napęcznieje, to nic nie płacę.
The work, the lot, the wood.
Yep. Yeah, pull it.
Dobra, wrzucaj.
Go for it. There you go.
Zobaczymy.
Happy days.
Gdy Tim próbuje wyłudzić drewno, Fuzz zajmuje się wielką mechaniką.
Great to be working on proper size stuff again.
Fajnie znów pracować przy dużym sprzęcie.
Vacuum servos act as brake effort multiplication units that use vacuum, air pressure and springs to amplify the brake pedal effort.
Hamulce próżniowe zwielokrotniają siłę hamowania za pomocą ciśnienia i sprężyn. Siłownik hamulca próżniowego działa pod ciśnieniem atmosferycznym wynoszącym około 1 bara. Jest jak gigantyczna strzykawka. Po jednej stronie tłoka jest próżnia, a po drugiej ciśnienie powietrza. Wciskając pedał zwiększamy ciśnienie i tłok się otwiera. To przeciska płyn hydrauliczny przez przewody hamulcowe, wzmacniając nacisk na szczęki hamulcowe, pod warunkiem, że wszystko działa.
Right, there's not much meat left on these linings here, so those will need to be relined.
Z okładziny niewiele zostało. Trzeba położyć nową i zwolnić sprężyny, żeby szczęki nie tarły o bęben.
Release the springs, keep the brake shoes together and prevent them from just dragging on the drum all the time.